Witajcie, z tej strony onui dwa, a dzisiaj quiz, ale zaraz zobaczycie dokładnie jaki. Mam nadzieję, że film wam się spodoba i na wstępie chciałem zachęcić do łapki w górę właśnie, jeśli wam film się spodoba, a jeśli chcecie zostać na dłużej, to zachęcam do subskrypcji. Cel stu subów do końca roku jest realny, ale nie bez waszej pomocy. Jaki dzisiaj quiz? Uwaga, chemiczny. Tak, jeszcze tego na kanale nie było, bo były prze-, przeważnie e, quizy geograficzne i quizy sportowe. Zatem czas na quiz chemiczny, a bardziej na taki, który, który jest jakby fragment chemii, który jest najłatwiej wrzucić do quizu, bo na przykład e, ocenienie związków chemicznych no mogłoby być, no ale no to wiadomo, że najłatwiej pierwiastki chemiczne, czy po prostu układ okresowy, tak jak to tutaj wygląda. Zobaczymy, ile mi się uda tym razem. Rekord to pięćdziesiąt trzy. Nie jest to może jakoś porażająco dużo, bo znam osoby, które miały nawet osiemdziesiąt, ale czy nawet sto. Kompletu chyba nie, ale no sto, no osiemdziesiąt to już znam osoby. Natomiast e, wiadomo, że blisko połowa tych pierwiastków jest takich, które albo będą raz przez was usłyszane w życiu, na przykład teraz, albo może z kilka razy max, albo w ogóle o nich nie słyszeliście e, i nigdy wam nie przyjdą, e, jakby nigdy wam nie będą potrzebne, jeśli nie będziecie na kierunkach chemicznych, medycznych, et cetera. Zatem e, jakieś są podstawowe oczywiście, są takie zaawansowane, no i są takie, które praktycznie są tylko już na jakimś dość wysokim poziomie potrzebne. Nie mówię, że nie można ich znać. No ale wiadomo, o co chodzi. Dobra, zatem przejdźmy do quizu. Oczywiście zacznę od tlenu i wodoru, czyli dwóch składników składających się na wodę. Dodatkowo azot, fosfor, siarka, węgiel, wapń, lit, argon, hel, ksenon, neon, krypton. Dobra, dalej fluor, chl-, chlor i chrom, żelazo, miedź, glin, czyli aluminium, bor, bar i beryl. Ok, dalej mamy potas, dodatkowo mamy sód, mamy jeszcze magnez, mamy mangan, dalej mamy złoto i srebro. Co jeszcze możemy mieć? Tak patrzę teraz. Krzem, selen, german, polon, rad, cez, franc, Um, dalej. Możemy mieć jeszcze Europ, Kopernik, Ameryk, Einstein? No, tak jest, okej. Um, co my tu dalej mamy? Nie mamy y, rtęci, nie mamy cynku i cyny, cyna. Dalej nie mamy ołowiu, ołów. Czego my tu jeszcze nie mamy? Hmm, czterdzieści trzy. E, Nie mamy uranu i plutonu. Um, hmm. Miedź, cynk, złoto, srebro, rtęć, ołów, cyna, Kopernik, polon, selen. E, Kiedyś tak mi się obiło uszy. Um, czyli mamy czterdzieści sześć w tym momencie. A, zapomniałem jeszcze o jodzie i bromie. Okej, no tak. Jod i brom też kluczowe. E, pierwiastki chemiczne. Mm. No to, to tak praktycznie to są te, większość z nich już podstawowych tych wymienionych. Ponadto nie, ponadto niektóre takie dodatkowe, w ramach ciekawostek nawet. Metale to jest zmora, ale wanad, wanad jeszcze jest. Um, hmm. Jeszcze jakieś może? No bo do rekordu brakuje mi generalnie czterech. I teraz muszę tak przypomnieć, jakie jeszcze są takie um, pierwiastki, które jakoś... O, no jakichś takich związkach, no nie ma, no wapń, węgiel. No nie, no, no to takie są podstawowe, więc jeszcze jakieś takie trzeba wykminić mniej podstawowe. I wtedy mm, będzie generalnie komplet, znaczy no komplet, kompletu to nigdy nie będę miał, no bo też wiele związków jest takich, których nigdy w życiu nie wykorzystam. Um, ale no. Polon Rad jest, Frances Bar, Beryl, Bar, Bur, Bur. Um, hmm.
Tytan? No faktycznie. Zapomniałem, że w sumie... No tak, no faktycznie tytan to też jest pierwiastek chemiczny. Eee, zatem e, zgadza się. E, tak sobie teraz przeglądałem jeszcze w myślach. E, co jeszcze mogę... E, był taki zielonkawy jeszcze. Nikiel? Nikiel? Tak, okej. Dobra. E, co? Kobalt? Nie, kobalt już chyba nie. A, a jednak, o, kobalt, dobra. No to widzę, mam całą górę tą metaliczną. Prawie brakuje mi jednego. E, no i co? Um, chyba więcej co... Arsen, arsen, arsen. Arsen? Arsenal? Nie, arsen. Arsen po prostu. E, I chyba tyle, bo więcej już nie wykminię. Mm, tak sobie teraz myślę. Um, tak... Powiem... Nie no, chyba tyle. No zobaczmy. Coś jakieś... O jakimś ważnym zapomniałem. E, Itr, okej. Circolum... E, chyba nie. Jakimś takim... Platyna... A, platyna i Neptun. A, widzicie. Potem to jest Gal i Wolfram. Radon, okej. Lantan, Aktyn, Kadm, Itr. Jakiś taki najmniej popularny, który kiedykolwiek mi się udało, to jest chyba ten, to jest Telur. Yy, Tor jeszcze, no. Ale no to generalnie widzę, że jest spoko, wyrównany rekord. Yy, te podstawowe widzę znam, niektóre też ciekawostkowe. No szkoda tego Scandium, Itru i Teluru, ale chyba nie jest tragicznie, bo, bo mogło być dużo gorzej w momencie, już chciałem się podać przy czterdziestu dziewięciu, na szczęście jeszcze sobie tam przekminiłem em, z tym arsenem, z kobaltem, niklem i tytanem. Także myślę, że... A tu Ind jeszcze. O, Ind. E, Iryd, Osm, Ren? O, nie wiedziałem nawet, że pierwiastek Ren. Ciekawe, czy kiedyś wynajdą pierwiastek Odra. Ale już zostawiając to na boku, mam nadzieję, że taki króciutki film wam się spodoba. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Jeśli chcecie zostać na dłużej, to zachęcam do subskrypcji. Możecie się pochwalić też swoimi wynikami w komentarzach. Możecie mieć lepsze wyniki, bo no, operuję głównie na tych pierwiastkach, które wymieniłem. Może z wyróżnieniem, że zapomniałem o telurze, bo też mi się czasami zdarza, że mam jakieś związki um, z telurem, ale to rzadko. Um, Kadm? No też się czasami zdarza, ale no to też rzadko. Te, te główne już mam, te niektóre są dodatkowe, takie gdzieś wyczytałem, gdzieś obiły mi się o uszy i tak dalej. Także um, pochwalcie się swoimi wynikami, może będziecie mieli więcej, jest na to duża szansa. E, jeśli film e, Wam się spodoba, to możecie w komentarzach również zaproponować inne quizy. Jeśli będzie jakiś ciekawy tematycznie quiz z chemii, to również mogę go zrobić na spokojnie. Zatem trzymajcie się, do następnego i cześć!